Halo, halo, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie serdecznie na naszych mediach społecznościowych Zus To Nie Mus. Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj już piękna pogoda za oknem, aż się nie chce pracować. Zus To Nie Mus to miejsce, gdzie uczymy przedsiębiorców płacić niższe podatki, optymalizować podatki, pomagamy im w tym, żeby działać w tym wszystkim bezpiecznie, a przede wszystkim rozsądnie. Ja nazywam się Justyna Broniecka i od dwa tysiące trzynastego roku razem z zespołem prowadzimy markę Zus To Nie Mus. Dzisiaj temat związany z zatrudnianiem osób, które za chwilę pewnie podejmą pracę. Chodzi mi o zatrudnianie osób, studentów, uczniów w trakcie wakacji. Bardzo często zatrudniamy osoby w związku z pracami sezonowymi, z restauracją, gastronomią, ale też niektóre sklepy szukają zastępstwa dla pracowników, którzy w tym czasie idą po prostu na urlopy. Więc sezon wakacyjny to jest moment, kiedy bardzo często podpisujemy umowy na takie prace tymczasowe, na okres wakacji. No i w związku z tym mamy bardzo wiele pytań, często popełniamy błędy, czasami nie dopilnujemy formalności i później przychodzą kontrole i mamy z tego tytułu problemy. Więc jakby dzisiaj dokładnie opowiemy o tym, albo ja bardziej opowiem o tym, jak to robić. Gdybyście mieli jakiekolwiek pytania, to oczywiście śmiało zadawajcie w komentarzach, będę na nie na pewno odpowiadać, będę się do nich odnosić. To co? Zaczynamy po kolei. Jeżeli chodzi w ogóle o zatrudnianie osób na wakacje, to przede wszystkim w ogromnej większości przypadków musimy zatrudniać osoby w oparciu o umowę zlecenia, a nie umowę o dzieło. Bardzo często ludzie wpadają na takie pomysły, że żeby podpisywać umowę o dzieło, bo one się kojarzą z brakiem składek zusowskich. Natomiast w większości przypadków do restauracji, hoteli, sklepów, do prac sezonowych, takich, wiecie, związanych z gospodarstwem rolnym, zatrudniamy osoby na umowy zlecenia. Tam, tam nie ma prac, które moglibyśmy zrobić na umowie o dzieło, dlatego że zatrudniamy ludzi do wykonywania jakiejś czynności. Natomiast bardzo ważne jest to, że osoby, które nie ukończyły dwudziestu sześciu lat i są uczniem lub studentem, czyli mogą być uczniem szkoły średniej, mogą też być studentem na uczelni wyższej, mają ważną legitymację szkolną czy też studencką, czyli osoby, które rzeczywiście się uczą, mogą taką umowę zlecenia podpisać i nie będziemy od takich osób odprowadzali składek zusowskich. Co więcej, jeżeli dana osoba nie ukończyła dwudziestu sześciu lat, to zgodnie z aktualnym prawem również nie płacimy podatku. Więc jeżeli stawka godzinowa na przykład wynosi dwadzieścia złotych na godzinę, to dla tej osoby on po prostu dostaje dwadzieścia złotych, my nie musimy od tego odprowadzać żadnego zusu oraz podatku. Natomiast bardzo ważne jest to, żeby pilnować dokumentacji.
To znaczy, z jednej strony musi być podpisana umowa, która powinna zawierać między innymi informacje o okresie trwania tej umowy, czyli od kiedy do kiedy będzie trwała. I tutaj bardzo ważne jest to, że można podpisywać umowę na czas nieokreślony, natomiast wtedy w takich umowach jakby najczęściej zawiera się okres wypowiedzenia, tak, czyli że umowa może zostać rozwiązana w każdym momencie za porozumieniem stron lub za okresem wypowiedzenia, kiedy jedna ze stron ją wypowiada. I taki okres wypowiedzenia może wynosić trzy dni, tydzień, dwa tygodnie, miesiąc. To wy decydujecie o tym, ile ten okres wypowiedzenia będzie wynosił. Nie ma to związku z tymi okresami wypowiedzenia, które są przypisane z kodeksu pracy do umowy o pracę. To tutaj w umowie zlecenia to wy się dogadujecie. Natomiast wracając do tematu, na, na czas wakacji najczęściej zatrudniamy osoby na jakiś czas określony, na miesiąc, dwa, trzy, w zależności od tego, do czego potrzebujemy danej osoby. I powinna również zawrzeć się tam lista czynności, na którą kogoś zatrudniamy. Więc jeżeli kogoś zatrudniacie na przykład do restauracji, no to powinna tam być obsługa gości, przyjmowanie zamówień, podawanie zamówień, wystawianie paragonów czy też faktur, zbieranie płatności, rozliczenie się z tych płatności z na przykład szefem zmiany czy z właścicielem takiej restauracji. Więc takie rzeczy powinny być zawarte w tej umowie i też polecam Wam zawrzeć taki zapis, że zawsze strony mogą się porozumieć na dodatkowe czynności w zależności od tego, jakby czy ta dana osoba ma kwalifikacje, więc żeby też nie zamykać sobie tej listy czynności. Od kilku lat, chyba od dwa tysiące siedemnastego roku dokładnie, w Polsce obowiązuje tak zwana minimalna stawka godzinowa na umowę zlecenia. Na rok dwa tysiące dwudziesty drugi wynosi ona dziewiętnaście złotych siedemdziesiąt groszy, a czyli nie możecie w tym roku płacić mniej na godzinę niż dziewiętnaście siedemdziesiąt. Bo teraz, żeby wiedzieć, ile mamy tych godzin, to z drugiej strony mamy obowiązek prowadzenia ewidencji godzin. I teraz znowu bardzo wiele osób stosuje do tego dokładnie takie same, nie wiem, dokumenty, wzory, jak dla umowy o pracę. Natomiast prawda jest taka, że rekomenduję Wam, <clears throat> żeby przynajmniej zmienić tytuł, żeby to nie była lista obecności, tylko żeby to była lista godzin realizowanych przez zleceniobiorcę, czy cokolwiek innego tego typu. Natomiast jeżeli to są prace zdalne, na przykład ja zatrudniam osobę typu wirtualna asystentka, z którą rozliczam się nie na fakturze, to w tym momencie po prostu ona mi pisze mailem w miesiącu, nie wiem, kwietniu spędziłam na czynnościach dla Zus To Nie Mus piętnaście godzin. I tyle, tak? I to jest jakby potwierdzenie na ilości godzin, które wykonuje dla nas zleceniobiorca. Nikt nie każe Wam prowadzić takiej ala listy obecności. Pamiętajcie, że nie nazywamy tego listą obecności, bo jest to charakterystyczne dla umowy o pracę, więc jest to po prostu lista godzin, które dla nas wykonuje dany zleceniobiorca. Natomiast jeżeli to jest, nie wiem, restauracja, hotel, to, to będzie naturalne, że będziemy prosili o to, żeby za każdym razem wpisywał, kiedy rozpoczął i kiedy, kiedy skończył dane, dane czynności. Dużo firm również stosuje taki myk, że jak jest wystawiany rachunek do umowy zlecenia, po zakończonym miesiącu najczęściej, to na tym rachunku jest napisane, że w miesiącu tam powiedzmy kwietniu w tej takiej, takiej firmie realizowałem x godzin. Więc to też jest uznawane jako ewidencjonowanie godzin, więc nie, nie zawsze to musi być związane z osobnym dokumentem, jakąś listą obecności. To jest jakby, wracając do, do tego, co trzeba zrobić, to trzeba podpisać umowę zlecenia, na której musi być stawka minimalna, ta ilość godzin musi być ewidencjonowana. I teraz, jeżeli zatrudniacie ucznia albo studenta, to musicie mieć potwierdzenie, że on ma status ucznia lub studenta. I przywykło się do tego, że jest kopiowana legitymacja szkolna. Dzisiaj wiele uczelni ma elektroniczne legitymacje, więc trzeba tam jakoś zrobić zrzuty z ekranu. Natomiast zgodnie, zgodnie z przepisami RODO nie powinniśmy w dokumentach trzymać kopii legitymacji szkolnych czy studenckich. Więc tak idąc już bardzo oficjalnie, powinniśmy mieć zaświadczenie z, z uczelni albo ze szkoły, że taka i taka osoba jest uczniem, studentem tej konkretnej szkoły. Nie powinniśmy trzymać legitymacji. I teraz oczywiście w momencie, kiedy przychodzi do Was kontrola z zusu, to oni nic z tym nie zrobią. Umówmy się, że nadal dziewięćdziesiąt parę procent firm kopiuje legitymację i je po prostu chowa w dokumentach. I w przypadku kontroli zusowskiej nic się nie wydarzy. Oni to potraktują jako prawomocny dokument i powiedzą, ok, rzeczywiście ta osoba jest studentem. Natomiast gdybyście mieli kontrolę związaną z ochroną danych osobowych, no to z tym mogą być związane kary, więc jakby trzeba gdzieś tam no, mądrze pokazywać dokumenty, tak? O to mi chodzi. No i teraz oczywiście pamiętajcie, że legitymacje są ważne szkolne do trzydziestego września, studenckie do trzydziestego pierwszego października i trzydziestego pierwszego marca, bo one są podbijane co pół roku, więc jeżeli macie kogoś zatrudnionego na dłuższy czas, to za jakby każdym okresem powinniście poprosić o potwierdzenie, że nadal taka osoba jest uczniem lub studentem. Bardzo często również pytacie mnie, ile trzeba mieć ukończone lat, żeby móc pracować. W Polsce, żeby podpisać umowę o pracę, trzeba mieć skończone rzeczywiście osiemnaście lat. Są pewne wyjątki, jeżeli zatrudniacie osoby niepełnoletnie w celu nauki zawodu, to tam można zatrudnić taką osobę trochę wcześniej. Natomiast na umowę zlecenia możecie zatrudniać ludzi od piętnastego roku życia, to jest legalne, natomiast oczywiście za zgodą rodziców. I teraz nie wolno takich osób zatrudniać w godzinach nocnych. Oczywiście też z, z, przepisy związane z B H P też zabraniają pewnych prac związanych z podnoszeniem ciężarów, tego typu rzeczy. Natomiast do prostych prac, takie do których większość z Was potrzebuje pracowników, możecie zatrudniać osoby, które ukończyły piętnaście lat, przy czym musi to być za zgodą rodziców, że oni mogą taką pracę rzeczywiście wykonywać. Ta zgoda rodziców powinna być częścią, nie tyle częścią umowy, co podpięta pod umowę. O, może to, to będzie właściwe stwierdzenie.
No i teraz kolejna rzecz, która często właśnie ludzi męczy, to są rachunki do umów zlecenia. Zgodnie z teorią, jeżeli ja zatrudniam na przykład, nie wiem, Kasię Nowak na umowę zlecenia do wykonywania prostych czynności biurowych, to Kasia Nowak po zakończonym miesiącu powinna mi wystawić rachunek do wykonanej pracy. No i umówmy się, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi nie ma zielonego pojęcia, jak ten rachunek wystawić. I są różne szkoły, też różne orzeczenia sądowe, też różne podejścia, jeżeli chodzi o kontrole zusowskie. Generalnie standard jest taki, że te rachunki rzeczywiście są i bardzo często do umowy dołącza się takie upoważnienie, czyli upoważniam swojego zleceniodawcę, zleceniodawcę do tego, żeby wystawił rachunek w moim imieniu. I tyle. I bardzo często po prostu systemy kadrowo-płacowe takie rachunki wystawiają się, je podpina pod umowę i po sprawie. Natomiast prawda jest taka, że już coraz częściej firmy twierdzą, że skoro zleceniobiorcy nie są w stanie tych rachunków wystawiać, dostarczają nam ilość godzin, którą przepracowali, mamy podpisaną umowę, to my jesteśmy w stanie sobie to bez problemu policzyć jako zleceniodawca i nie ma potrzeby, żeby ten rachunek był wystawiany. I coraz częściej firmy z tego rezygnują. Na razie trudno powiedzieć, jak będą do tego podchodziły zarówno ZUS, jak i Inspekcja Pracy. Natomiast jakby patrząc na logikę tego działania, to rzeczywiście ma to, ma to duży sens i moim zdaniem będzie się broniło. Natomiast pamiętajcie, że przywykło się, standardem jest to, że ten rachunek jest raczej wystawiany. No i teraz znowu kwestia rozliczenia P I T u rocznego, bo jeżeli nie płacicie od kogoś, znaczy nie odprowadzacie ZUS-u ani podatku od danej osoby, to w bardzo wielu głowach istnieje takie przekonanie, że nie muszę wystawiać P I T u za przepracowany rok. Musicie wystawić P I T, tam jest specjalne miejsce, żeby wpisać wynagrodzenie, które jest zwolnione z podatku i z ZUS-u, gdzie na, na tym P I T-cie po prostu to powinno być wpisane. Przy czym oczywiście znowu wasza obsługa kadrowo-księgowa powinna to wiedzieć, tak? Jakby powinni wiedzieć, że ten P I T trzeba jakby w, wystawić po, po zakończonym roku. No i jedna z ostatnich kwestii, którą chciałabym poruszyć, to częstotliwość wypłacania wynagrodzenia. Jest taki przepis od kilku lat funkcjonujący, że jeżeli umowa zlecenia jest zawarta na okres dłuższy niż jeden miesiąc, czyli na przykład na czerwiec, lipiec, sierpień, na trzy miesiące, to wynagrodzenie powinno być wypłacane nie rzadziej niż raz w miesiącu. I teraz znowu są pewne problemy z tym, bo jeżeli ktoś ma umowę od pierwszego czerwca do trzydziestego pierwszego sierpnia, to teoretycznie za czerwiec powinna być wypłata w czerwcu.
No i teraz jakby nie, nie rzadziej niż raz w miesiącu. I znowu przepisy mówią trochę sobie, natomiast prawda jest taka, że mi się nie zdarzyło podczas żadnej kontroli, że jeżeli wynagrodzenie jest wypłacane na początku kolejnego miesiąca, czyli za czerwiec, tam w pierwszych dniach lipca, to nie zdarzyło mi się, żeby kontrolujący robili z tego tytułu jakiekolwiek problemy. Natomiast musicie zdawać sobie sprawę z tego, że wynagrodzenie powinno być wypłacane nie rzadziej niż raz w miesiącu, chociaż też ostatnio bardzo dużo firm przy umowach zlecenia stosuje tygodniówki, to, to też jest coś, co bardzo często ostatnio funkcjonuje. Gdybyście wypłacali umowy na zlecenia w gotówce, to pamiętajcie, że musicie mieć potwierdzenie odbioru gotówki. To się nazywa dokument K W, tak, czyli kasa wypłaciła, czyli że ta nasza, powiedzmy, ta nasza Katarzyna Nowak odebrała od Was konkretną gotówkę, powinna się pod tym podpisać, bo jeżeli takiego podpisu nie macie, to może to być bardzo poważny problem, czyli brak dowodu na wypłatę, nie? Czyli jeżeli taka osoba pójdzie do sądu i stwierdzi, że nie dostała pieniędzy, wy nie macie podpisu, że ona ją odebrała, to może okazać się, że jest bardzo duży problem. W związku z tym znowu rekomenduję jednak, żeby wynagrodzenia były realizowane na konto bankowe, wtedy nie ma żadnych wątpliwości, że wynagrodzenie zostało wypłacone. Więc jakby podsumowując już tak w kilku słowach, umowę zlecenia możecie zawierać na czas nieokreślony i na czas określony. Jeżeli chodzi o stawkę, minimalna stawka na ten rok wynosi dziewiętnaście siedemdziesiąt, pewnie od stycznia będzie zmieniona na wyższą. Od uczniów i studentów, którzy nie ukończyli dwudziestu sześciu lat, a mają więcej niż piętnaście, nie musicie płacić zusu i podatków. Warunkiem jest to, że macie potwierdzenie, że taka osoba jest uczniem albo studentem. Idąc zgodnie z przepisami, powinniście mieć zaświadczenie z uczelni. Ostatecznie pod kątem kontroli zusu może to być kopia legitymacji szkolnej lub studenckiej. Wynagrodzenie wypłacamy przynajmniej raz na miesiąc i na koniec roku my jesteśmy zobowiązani takiej osobie wystawić P I T jedenaście, z którego ona do końca kwietnia ma obowiązek się normalnie rozliczyć. Także to tak powinno wyglądać, jeżeli chodzi o podpisywanie tych umów. I to chyba na dzisiaj tyle, słuchajcie. Widzę, że nie ma z waszej strony żadnych pytań, także nie, nie, nie ma na co odpowiadać. Pozostaje mi wam życzyć miłego i udanego popołudnia, miłego, udanego dnia. Do zobaczenia pewnie już w kolejnym tygodniu z jakimś nowym tematem. Trzymajcie się, cześć.